Dzień dobry kochani. Ja dzisiaj witam się z Wami. Dostałam paczkę z Avon i chciałam się pochwalić, co ja tutaj mam. To jest akurat jedna z tych mniejszych, które mają przyjść, ale zobaczymy, co tu jest. No więc tak, zamówiłam na wyprzedaży ostatniej, zamówiłam pianki dwie do mycia w atrakcyjnej cenie, opłacało się. Polecam tą piankę, używam jej sama i wszystkie zanieczyszczenia twarzy, nawet makijaż fajnie zmywa, jest delikatna i pielęgnująca. Polecam ją serdecznie. Zamówiłam również podróżne żele 100 ml. Niestety szamponów i brakło. <laughs> Z szamponów już brakło takich tych małych. Jest to fajne, bo można to zabrać do samolotu, nie przelewać <clears throat> bez zbędnych dodatkowych zakupu pojemników. Także jest to bardzo fajne. Zamówiłam nowości, zamówiłam do makijażu eyeliner Power Stay i sama ciekawa jestem, ponieważ była to oferta wyprzedażowa, dlatego z niej skorzystałam. 40% już od jednego z produktów. Jest to eyeliner, nie wiem, czy to widać, taki połyskujący, taki kolor nie złoty, aczkolwiek ma taką poświatę złotą, ale on w taką wpada taką, nie wiem jak to nazwać ten kolor. Nie róż, nie pomarańcz, jakby miedź, o, miedź, miedź, miedź. Tak, można się tutaj bawić makijażem. Jest to produkt trwały, nie rozmazuje się. Zamówiłam mój ulubiony podkład Power Stay. Też jest fajny ten podkład, dlatego polecam go i opłacało się, 40% mniej. Zamówiłam kredeczki Emerald dla mojej klientki i ten jest Emerald, to jest zielony i Smoky Diamonds, tak? Kredeczki też się opłacało po 10 zł. Błyszczyki, olejki właściwie nawilżające do ust, które też bardzo polecam. To są olejki, nie mam tu pod ręką otwartego. To są olejki nawilżające, ten jest taki błysk daje, jest przezroczysty, natomiast ten drugi jest z takimi drobinkami Nie wiem, czy to będzie widać. Chyba nie bardzo. Może i coś widać. Z takimi drobinkami w środku połyskującymi. Teraz bardzo na czasie te błyszczyki, więc też polecam i też się opłacało. Oczywiście kultowy krem, który lubią bardzo nasze klientki. To jest dwufazowy krem pod oczy z Anew Lifting. On ma pojemniczek okrągły, przedzielony na połowę. W jednym jest żel na powiekę i pod powiekę nakłada się krem nawilżający. Tu jeszcze mam jeden żel i jeszcze mam coś tutaj. Jeszcze mam odżywkę do paznokci, którą też bardzo lubię. Ona daje połysk paznokciom i je utwardza. Można ją stosować na paznokcie same i na lakier. Bardzo fajnie, bardzo dobrze lakier się utrzymuje właśnie pod tą i daje świetny połysk. Co dostałam tutaj jeszcze? Ulotkę z produktami i oczywiście nowy katalog na czerwiec. Będziemy oglądać, co tu jest nowego, ale może następnym razem. I dostałam jeszcze ulotkę. Perfumy w niższej cenie. I oczywiście Fokus, gazetka dla konsultantek. Tutaj jest skrót wszystkich programów, jakie są w katalogu dla konsultantek, dla osób, które chcą przystąpić. Są tu opisane wszystkie produkty. Jeśli jesteś zainteresowana, jeśli chcesz przystąpić do mojego zespołu, zasubskrybuj mój kanał, napisz do mnie na priv, dołączę link, gdzie można się zarejestrować samemu. Jeśli byś chciała konto z przedpłatą, to wtedy albo kontaktujesz się ze mną, albo sama potem robisz na swoim koncie, rozszerzasz to konto, wtedy masz fakturę z opóźnionym terminem płatności. Miłego dnia Wam życzę. Zapraszam do przeglądania katalogu i do następnego.